Układ, jaki zaproponowałem do nauki rysowania w AutoCADzie układu elektronicznego i zrobiłem do tego film, tak naprawdę pochodzi z Radioelektronika z roku 93 i jest to układ takiego automatu światła. Nie było moim zamiarem precyzyjne i dokładne omawianie tego schematu, ponieważ główną ideą było to, aby nauczyć studentów, jak można z pomocą AutoCADa narysować, zaprojektować układ elektroniczny z wykorzystaniem bloków z atrybutami, co pozwoli uzyskać na przykład zestawienie elementów, ale przede wszystkim pozwoli uzyskać dokumentację, która jest wykonana na odpowiednim poziomie. A później pokażę, jak można to wykorzystać na przykład do wklejenia do Worda, co może mieć na przykład zastosowanie w dyplomie. Chciałbym teraz omówić działanie tego układu. Jest to układ tak naprawdę automatu świateł, to znaczy układ, który pozwala zabezpieczyć kierowcę po pierwsze przed pozostawieniem świateł włączonych. Drugą funkcją tego układu jest z kolei automatyczne włączanie świateł, przy czym zależy to od połączenia tego wyłącznika. Jeżeli on jest załączony, to mamy funkcję automatycznego załączania świateł, natomiast gdy jest wyłączony, to mamy funkcję sygnalizacji pozostawienia świateł włączonych. Jeżeli wyłączymy stacyjkę, to przy włączonych światłach uzyskamy sygnał informujący nas o tym, że światła pozostały włączone. Układ dzieli się na takie dwie części. Lewa strona jest to instalacja samochodu. W większości samochodów można wyróżnić tego typu instalacje. Natomiast prawa strona to jest ten układ, który będzie automatycznie nas informował. Sam ten układ jest podzielony na dwie części. Ta dolna część jest odpowiedzialna za włączanie świateł, a górna daje nam logikę działania i sam sygnał akustyczny. Sygnał akustyczny jest generowany przez ten generator tutaj, ten R7C2 i bramka NAND z układem Schmidta, przy czym możemy ten generator blokować bądź odblokować. I tak, jeżeli na nóżce 1 jest wysoki stan, to generator jest odblokowany i będzie działał jako generator. Jeżeli mieliśmy taką sytuację, że był układ zablokowany, czyli tutaj było 0, to niezależnie od drugiego wejścia iloczyn daje nam 0, czyli zanegowany to jest jedynka na wyjściu. W związku z tym na nóżce 2 był wysoki stan. Czyli teraz jeżeli pojawi się na pierwszej nóżce Jedynka, no to będą dwie jedynki, czyli zmienia się stan na 0. Zaczyna się rozładowywać kondensator, czyli w tym miejscu na nóżce drugiej zaczyna obniżać się poziom i w końcu osiągnie poziom zera logicznego. Zmieni się stan bramki, czyli 0 i 1 da nam 0 i zanegowane będzie jedynka. W związku z tym zacznie się ładować ten kondensator, napięcie będzie rosło, aż osiągnie stan jedynki logiczny. No i wówczas dwie jedynki da nam 0 i w ten sposób będzie generowany impuls. Przy czym jest on generowany wtedy, gdy na nóżce 1 jest stan wysoki. Jak będzie 0, to oczywiście generator stoi, bo 0 i coś daje nam 0 w iloczynie, w związku z tym nie ma przerzutów. Jak działa logika tego układu? Otóż mamy dwa przypadki. Pierwszy, gdy mamy niewłączony wyłącznik automatu, czyli na zacisku na punkcie A mamy 0. Wówczas stan stacyjki powoduje, że jeżeli stacyjka jest niewłączona, czyli tu jest 0, ta bramka jest wykorzystywana jako inwertor, czyli odwraca sygnał, czyli 0, no to tutaj jest jedynka, czyli otwiera nam tą bramkę C, czyli na dziewiątej nóżce jest jedynka i w zależności od tego, jaki jest stan na ósmej nóżce, to na wyjściu mamy odpowiedni stan. I tak, jeżeli światła są włączone, czyli dodatnie napięcie przechodzi przez wejście D, przez diodę D2 na nóżkę ósmą, to mamy dwie jedynki, czyli 1 i 1, co w iloczynie daje jedynkę, zanegowane daje 0. To 0 powoduje zatkanie tego tranzystora, czyli jedynkę na nóżce pierwszej tego układu. W związku z tym generator działa i do momentu wyłączenia świateł działa nam sygnał, co można to zobaczyć tu w tym miejscu, że tak to jest, bo to jest wejście to odblokowujące generator. Czyli z tych dwóch sygnałów mamy, że jeżeli stacyjka jest na zerze, światła są włączone, to wtedy mamy na wyjściu układu 0, co powoduje, że wejście generatora, to blokujące wejścia generatora jest w stanie wysokim, czyli generator jest odblokowany. Pozostałe sygnały nie biorą udziału, mają stałe poziomy. I tu w stanie stacyjki wyłączonej i przejście na włączenie też się nic nie zmienia, dlatego że od razu jest blokowana bramka C tym zanegowanym sygnałem, czyli stacyjka włączona, to tu mamy 0 i ta bramka jest zablokowana. Drugą sytuacją jest sytuacja, kiedy mamy włączony ten automat, co będzie powodowało, że automatycznie zadziała nam włączenie świateł po uruchomieniu silnika.
Przy czym jak to działa? Jeżeli włączymy stacyjkę, to oczywiście punkt A, czyli tu zasilanie na te układy, jest również włączane. Powoduje to, że ten układ różniczkowy CR daje impuls, który wyzwala na wyjściu 4 impuls opadający. Opadające zbocze tego impulsu wyzwala układ czasowy. Czas jest nastawiany przez RC, ten R9C6 i powoduje, że mamy taki impuls na wyjściu. Stan wysoki blokuje tranzystor T3. Dioda D3 nie jest konieczna zawsze, to w trakcie uruchamiania można ją ewentualnie dołożyć do układu, aby poprawić niezbyt dobrą jakość tego układu, ale jeżeli jest wszystko ok, to ta dioda jest praktycznie zbędna. Przez czas stanu wysokiego na wyjściu Q tranzystor jest zablokowany. Natomiast gdy się skończy ten czas, czyli tak naprawdę czas na rozruch silnika, wówczas ten tranzystor zaczyna przewodzić, co powoduje, że tu pojawia się wysoki stan i teraz na tym układzie różniczkowym, czyli tutaj na UR4, pojawia się impuls, czyli pojawia się impuls na nóżce pierwszej, bo ten tranzystor powoduje zatkanie T1 i w związku z tym powstaje wysoki stan na tej nóżce, czyli odblokowujemy generator. Tu można jeszcze prześledzić, jak to w układzie czasowym wygląda, że włączenie stacyjki powoduje, że ten układ różniczkowy daje impuls, z kolei to jest impuls na wyjściu, co powoduje, że generuje się impuls na wyjściu układu US2 i załączenie tego tranzystora, a jak to załączymy tranzystor, to załączymy ten przekaźnik, czyli zostaną światła włączone. Układ do instalacji samochodu można włączyć w następujący sposób. Oczywiście stacyjka istnieje to w każdym samochodzie. I teraz, jeżeli się podłączymy za bezpiecznikiem świateł do styku przekaźnika, tak, no i dalej na oświetlenie. I jeżeli taki przekaźnik istnieje w instalacji, to możemy po prostu wykorzystać ten przekaźnik i sterować go z tego układu. A jeżeli nie, no to po prostu możemy taką instalację zmodyfikować, czyli przewód do świateł, wstawić styki tego przekaźnika i dołożyć taki przekaźnik. Dodatkowa funkcja jest tu narysowana, mianowicie ten tranzystor 15-amperowy może być wykorzystany do sterowania minusem, to znaczy Taka sytuacja zdarza się w samochodach amerykańskich, że jest sterowanie minusem. Oczywiście wtedy tutaj musi być podłączony plus zasilania do świateł. Oczywiście zabezpiecznikiem. I wtedy możemy sterować minusem, czyli włączać, wyłączać światła przez ten tranzystor. Tak jak mówiłem, narysowanie takiego schematu, zresztą obojętnie jakiej dokumentacji, pozwala nam wykorzystać dobrej jakości rysunek w pracy, na przykład dyplomowej. Oczywiście istnieje wiele sposobów eksportu plików autokadowskich, ale chodzi jeszcze o jakość, jaką się zachowuje, no i trudność wykonania. Zróbmy sobie takie powiększenie, okno rysunku, który byśmy chcieli mieć na przykład w Wordzie. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że będziemy wykonywać kopię przez schowek, czyli prawy klawisz myszki, schowek, kopiuj i teraz wskazujemy, co chcemy mieć w tym rysunku, czyli zakres. Jak to zaznaczymy, Enterem zakończymy i przełączymy się do Worda, to zrobienie prostego wklej powoduje, że uzyskujemy rysunek już w Wordzie, czyli na przykład w jakimś dyplomie. O co chodziło z tym powiększeniem? Otóż tu jest tak naprawdę wklejany zakres ekranu. Jakbyśmy tego rysunku nie powiększyli na cały ekran, tak jak widać, tu jest, tylko wybieraliśmy to, ale tak naprawdę skopiował nam się cały ekran i tu wklei się cały ekran. Żeby uniknąć tego poprawiania, ucinania w rysunku już w Wordzie, to lepiej sobie to zrobić już w AutoCADzie, żeby mieć to na pełną szerokość. Ale jak widać, ten rysunek zachowuje dość dobrą jakość po wklejeniu do Worda. Inne formy przez PDF czy wydruk WFM niestety powodują, że mamy pewne niedoskonałości. A tak uzyskaliśmy własnoręcznie wykonany rysunek w naszej pracy. Oczywiście liczy się również tutaj nakład pracy, jaki żeśmy włożyli w to, żeby uzyskać ten rysunek już w Wordzie. Prawda? Mamy bardzo prostą operację: kopiuj do schowka, wklej i rysunek już jest. Dziękuję za uwagę.